Siemano ludziska, siemano, witam was w nowym odcineczku na kanale. Co ja wam mogę dzisiaj powiedzieć, no jak sami po tytule filmu zauważyliście, że jest remont garażu, tak oto i coś tutaj wam nagram. No i ogólnie ludziska, powiem wam do rzeczy co i jak. Jak ktoś oglądał wcześniejsze filmy tutaj, co były tutaj w garażu nagrywane, to wie, że w tamtym miejscu, gdzie jest MZ, to był węgiel. Ale teraz węgiel jest oto w tym garażu. Tu było okno, którego już praktycznie nie ma, bo wszystko jest zasłonięte. Nie ma węgla. Przez to się zrobiło praktycznie o połowę miejsca więcej, jak tutaj było. Oczywiście na razie jest jeszcze burdel, bo jest wszystko na bieżąco robione, także no jest troszkę burdel, bo robi się po godzinach po robocie. No i jakoś trzeba powoli doprowadzić to do ładu i składu. No jak widzicie, teraz tutaj jest piecyk. Wcześniej był tutaj w tym miejscu, gdzie ta niebieska skrzynka. Tu była dziura do komina, ale teraz piecyk będzie tu. Tutaj jest dziura do komina, tam jest, o, tam idzie w górę komin i będzie troszkę inaczej teraz. Co więcej, no ściany tutaj boczne, ta ściana, ta ściana trochę tej zostało wymalowane, bo ta ściana była brudna, głównie od tego węgla i tamta tak samo. Wczoraj ogarnąłem tutaj takie dwie półeczki, tak żeby położyć jakieś spraye, oleje, jakieś pudła, tak żeby trochę odciążyć te inne miejsca. Na pewno się przydadzą. Co, może jeszcze jakaś półeczka do góry wleci, ale nie wiem. Więc to będzie na razie tak, jak tutaj jest. Co z tej strony? Miałem stoły przekładać gdzie indziej, gdzieś tam. Ale stoły myślę, że zostaną tak, jak są tutaj. Tutaj w tym stole położyłem sobie blat z blachy. Więc teraz jest, jakby to powiedzieć, jeden, a to duży stół. Tak to się prezentuje, połączone fajnie do lega, szczelne. Więc to tak wygląda. No i co więcej, no powoli się robi miejsce, powoli robi się jakiś taki mały warsztacik, troszkę bardziej profesjonalny. No i nie będzie przede wszystkim takiego bałaganu, bo wszystko, co przedtem było tutaj na stołach, w pudłach na ziemi, to trochę będzie na półkach, jeszcze regał dojdzie jeden, szafa, to już Wam zaraz pokażę, w którym miejscu. No i co jeszcze Wam powiem, no to tak, co do oświetlenia, Mam tutaj dwie lampy, ale te dwie lampy głównie były skupione na lewej stronie, ponieważ tutaj był węgiel i tu bardziej to, żeby to oświetlało. Tutaj lampa nad stołem, więc to jest ok. Ale tutaj mam jeszcze jedną lampę, która prawdopodobnie będzie jakoś tak wzdłuż tej. Jedna będzie tutaj jeszcze lampa, ta. I być może jeszcze wpadnie jedna jakoś, kurde, gdzieś w to miejsce, tak żeby jeszcze tutaj oświetlić trochę garażu. Oczywiście każda lampa osobno będzie włączana na osobny przycisk. Tutaj już kupiłem sobie taki fachowy włącznik. To kwestia lamp byłaby taka. Oczywiście doprowadzi się prądy. Kontakciki się zrobi tutaj tak jak były. I teraz gasiłem. No, ale tak. Ten kontakcik, który tutaj mam na dwa gniazdka, prawdopodobnie gdzieś będzie albo gdzieś tu w tym miejscu, gdzieś tutaj, albo gdzieś tutaj, tak żeby podłączyć jakąś wiertarkę Boscha, coś tego typu, tak żeby móc w imadle coś fajnie robić, nie żeby rozciągać przedłużkę, więc prawdopodobnie to wleci tutaj. Do tego tutaj jakaś taka mini ścianka narzędziowa wpadnie. Prawdopodobnie sam ją zrobię, jakieś tam deski czy coś, wkręty, tak żeby fajnie klucze się trzymały. Te skrzynki, powiem wam szczerze, że pewnie zostaną, no bo co, za półkę robią, więc jest ok. Może się przedzieli jakoś na pół, żeby to więcej było. Oczywiście tu jeszcze jest bałagan, ponieważ się to wysprząta wszystko. Na ten stół myślałem, że zamontuję sobie jakąś szlifierkę stołową, tak żeby móc tam coś ostrzyć, takie różne rzeczy, filc, żeby to czyścić wszystko. Więc tak to prawdopodobnie będzie. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Co będzie tutaj zmienione? Przede wszystkim jak się ogarnie, dojdzie jedna szafa i regał i będzie to ogarnięte, no to myślę, że w sumie byłoby tyle. Jeszcze na pewno dojdzie jedna taka tablica na tą ścianę gdzieś w to miejsce, na środek. Taka coś typu, taka biała, co będzie można pisać markerem. Bo wiadomo, tutaj jak się coś robi, to brakuje części. I w takim przypadku będzie się brać oczywiście mazaczek, pisać na tej tablicy co i jak, czego brakuje, jakie są plany. Więc tak to będzie, żeby nie zapomnieć.
No i myślę, że na razie to by było w tej kwestii na tyle. Już jest dużo zrobione, ponieważ no jest węgiel wyniesiony, ściany pomalowane. Jeszcze dzisiaj prawdopodobnie sobie podłączę piecyk. Rury zakupiłem. Elektrykę zobaczę. Dzisiaj chyba już nie dam rady zrobić, bo mi chwilę zejdzie podciągnąć tutaj z puszki całej do nowego włącznika, do kontaktu całego. Tutaj muszę osobny włącznik zrobić na dwie lampy. Także to mi chwilę zejdzie na pewno. Ogólnie miała być cały garaż tutaj miał być malowany, sufit, wszystkie ściany, ale brakło farby, nie? Także to pewnie się zrobi, jak się bardziej ubrudzi. Ale co jak co, te dwie ściany nawet są fajnie wymalowane, bo o innych nie wspomnę. No i co? Pokażę Wam może jeszcze, bo byłem na zakupach. Byłem na zakupach. No i co? Tutaj mam rurki do właśnie tych całych. Kurde, nie mogę łapać, bo mnie palec strasznie boli. Tutaj mam te rurki elektryczne do lamp. Od razu sobie je zaniosę. Tak, żeby to było ładnie zrobione, bo nie chcę puszczać samego takiego kabla sufitem czy gdzieś, bo to będzie trochę średnio wyglądać. Ale fajnie, bo się mi dużo miejsca zrobiło na tym stole teraz. Mam dwa stoły tutaj, taki stary. Miałem spawać nowy, ale co jak co, ten trochę podreanimowałem i jest całkiem gites. Tutaj jest jeszcze jedna szuflada, więc coś tam na pewno się włoży. No, tak żeby to było fajnie, to te rurki na pewno będą lepiej wyglądać. Co więcej, to już Wam mówię, tylko sobie to zaczepię. Objeździłem dużo sklepów dzisiaj. Tutaj mam te rury. Rury kolana do piecyka. Oczywiście nówki, wszystko, bo tamte stare przerdzewiały. Tu mam uchwyty, tak żeby to zauchwytować fajnie. I w tym pudle jest taki fachowy regał, który Wam pokażę pewnie w następnym odcinku. Jak tam coś będę nagrywał, to Wam o nim wspomnę. Na pewno już będą zamontowane te rury całe do komina i te kolanka, wszystko tak, żeby to fajnie było zrobione. To pewnie Wam nagram. Tutaj taką półeczkę sobie prowizorkę zawiesiłem. Jakiś tam położyć telefon, takie rupiecie.
No i jeszcze trzeba będzie tu wysprzątać, bo jest straszny bałagan, ale to się ogarnie na pewno. No i widzicie, że motorki sobie stoją fajnie, swobodnie, luźno. Jest 5 motorków i praktycznie jeszcze mam dużo miejsca, także jest o wiele lepiej. Na pewno Wam jeszcze nagram tutaj z MZ coś, ponieważ tu wydech został pospawany. Oponkę z przodu wymieniłem razem z dętką, także no na pewno Wam nagram. Jawa KTM powstała na koła, też będzie osobny odcinek. Yamaha też się powoli robi, wahacz założony, silnik w ramie. Także no będzie naprawdę co nagrywać. Tutaj motoryna to w swoim czasie. Tutaj jeszcze jest supermoto. I jeszcze jest filmik do ogarnięcia z Suzuki. To też jeszcze prawdopodobnie dzisiaj nagram, bo mam troszkę więcej czasu. No i powoli się będzie ogarniać temacik, tak żeby to fajnie było wszystko zrobione. Podejrzewam, że regał będzie na środku, czyli jak są te gumy, to regał będzie cyk, cyk i cyk. On jest taki na 180 cm wysoki, także całkiem dużo miejsca będzie na nim, żeby coś tam włożyć. I tu będzie regał. Też sobie go zaraz pewnie będę składał. I tam w tamtym rogu będzie szafa. Jeszcze jedna, bo tam za ścianą jest garaż. I muszę tam jedną szafę wyciągnąć, żeby po prostu było miejsce na tą rurę od komina. I ta szafa wleci tam w róg. No i co, ogólnie troszkę miejsca się zmniejszy, ale to co będzie na ziemi, to wyląduje na regale. Całkiem to wszystko pójdzie tak jak było, nie? Tamte wszystkie pudła, wszystkie skrzynki pójdą na regał. Wszystko wsio powinno być gitara. No. Więc ludziska tak. Nagram wam jeszcze finish garażu, jak go ogarnę. Jak będę miał wszystko zrobione, regał, tablicę, ściankę narzędziową, tutaj piecyk podłączony, wysprzątany garażyk i gotowy do kolejnych tutaj projektów. To na pewno wam nagram i pokażę, jak to się wszystko prezentuje. No i mam nadzieję, że się wam będzie podobać. No. A w tym filmie co? Dawajcie lajka, tak jak ja daję moim chorym palcem. No i co? Komentujcie, udostępniajcie film, subskrybujcie i oczywiście widzimy się w nowym odcinku z garażu. Także na dzisiaj to jest wszystko. Trzymajcie się, na razie, hej!